Majesta, esto, nei, vulome, izwoli. Ha! Nakryliście mnie na nauce starożytnej Greki. Etimos. Jak widać i słychać, gry wideo poza serwowaniem godzin rozmaitej rozrywki potrafią także edukować, w szczególności te spod szyldu Age, będące chlubą znamienitego Ensemble Studios. Słynne już dla serii kwestie mówione jednostek to znak rozpoznawczy, który w sekundę przenosi nas na niezliczone pola znanych bitew. W tym materiale przypomnimy sobie nieco o jednej z perełek złotej ery R T S-ów, Age of Mythology, czyli spin-offu serii Age of Empires, skupiającym się mniej na historii, a bardziej na fantastyce, w dodatku nie byle jakiej, mitologii. Wydana w dwa tysiące drugim roku gra niemalże natychmiastowo stała się hitem, sprzedając się w okolicy miliona egzemplarzy oraz zyskując bardzo przychylne recenzje. Wynik tym bardziej zachwycał, mając na uwadze jakże konkurencyjny wówczas rynek gier strategicznych. Wszak w podobnym okresie pojawiły się takie tuzy jak Warcraft trzy, Twierdza Krzyżowiec czy Warlords Battlecry dwa, a to tylko dwa tysiące drugi rok. Takie wyliczonko delikatne zrobiłem i wiecie, że między latami dwa tysiące i dwa tysiące trzy zostały wydane sto dwadzieścia dwa R T S-y? Złota era R T S-ów! Kiedyś to było, a nie to co dzisiaj, masakra kur...
A idź panie z takim.
Mając solidny bagaż doświadczeń i wypróbowany model gry, Ensemble Studios mogło pozwolić sobie na nieco więcej swobody w kwestii narracji czy kreatywności. Odejście od znanej formuły było podyktowane potrzebą zmiany kierunku, którym podążali w celu zaserwowania fanom czegoś nowego. Wszak nawet najsmaczniejszy owoc jedzony regularnie może zbrzydnąć. Można tak powiedzieć?
No tak.
No, ku... Wiadomo, o co chodzi. Zanim jednak zdecydowano się na mitologię, twórcy przemielili niemalże każdy możliwy pomysł, począwszy od klimatów sci-fi aż po high fantasy. Nie byli już zniewoleni jarzmami dokładności historycznej, choć jakby tak się nad tym zastanowić, to mitologia była dla starożytnych jedyną historią, w którą wierzyli. Niestety nie obyło się bez bólu, bo jak sami wspominają, okres powstawania gry okraszony był ogromną liczbą nadgodzin oraz setkami testów gry, do których delegowane były zresztą zespoły odpowiedzialne za poszczególne jej funkcje. Nowa oprawa, nowe mechanizmy, czy sama jej skala wymagały wielkich mocy przerobowych. Warto nadmienić, że Age of Mythology było pierwszą w pełni trójwymiarową produkcją studia, co dla twórców było żeglugą przez niezbadane wody. Tym bardziej, że gra powstawała na stale rozwijanym autorskim silniku Bang. Ważną dla twórców gry kwestią było utrzymanie jakości, do której przyzwyczaili fanów, szczególnie, że trójwymiarowe R T S-y były czymś relatywnie nowym, a jak wiadomo, ludzie do nowości często podchodzą z większą ostrożnością. Sam się obawiałem, czy strategie po przejściu w trójwymiar nie utracą swego wyjątkowego klimatu.
Innym krytycznie ważnym filarem był balans rozgrywki, który musiał zadowolić hardkorową rzeszę ich społeczności, jednocześnie nie odstraszając potencjalnych nowych jej członków. Wprowadzenie do gry boskich mocy, jednostek mitycznych czy bohaterów było czymś świeżym, choć dość łatwo było o zaburzenie sił między frakcjami, przez co wymagało to wielkiej uwagi. Age of Mythology oferuje zróżnicowany zestaw atrakcji. Możemy sobie grać solo na randomowych mapkach lub dać łupnia online. W ręce graczy oddany został także edytor do tworzenia własnych scenariuszy, który daje całkiem spore pole do popisu, pozwalając chętnym tworzyć choćby przerywniki w grze, czy programować triggery. Wisienką na torcie okazał się jednak tryb kampanii, który w przeciwieństwie do swojego starszego rodzeństwa teraz oferował jeden dopieszczony wątek fabularny zamiast kilku. Dzięki wspomnianym wcześniej wiatrom zmian twórcy mogli pokusić się o bardziej epicką, filmową przygodę, a przejście w pełen trójwymiar oraz genialna warstwa audio tylko podbiły jej doświadczanie. Krzychu...
Co?
Pamiętam jak dziś, że strasznie jarałem się faktem, że gra płynnie przechodzi z, ze szczegółowej cutscenki do normalnego widoku rozgrywki. Też tak mieliście? Kampania wrzuca nas w wir niesnasek między bogami, gdzie jako atlancki bohater wojenny Arkantos przemierzamy starożytny świat, konfrontując się ze złymi piratami, gangsterskim Minotaurem czy głównym antagonistą, jednookim Garganensisem. Mogliśmy odwiedzić starożytny Egipt czy mroźną Skandynawię, a także sprzymierzyć się ze znanymi mitologii bohaterami jak Ajax, Odyseusz czy centaur Chiron. Kampania składa się z trzydziestu dwóch misji i muszę przyznać, że o ile nie jest to scenariusz wybitny, tak była to ówcześnie nowa jakość w świecie R T S-ów. Jak na porządną strategię przystało, w grze budujemy bazy, rozwijamy technologię i powiększamy swą potęgę militarną, by w końcu pokonać swojego przeciwnika, czy to siłą, czy przez zasiedzenie. Od standard. W grze występują cztery podstawowe surowce, które zbieramy i wykorzystujemy na rozmaite sposoby. Mamy więc złoto, drewno, pożywienie oraz punkty boskich względów, które wydajemy na wszystko, co związane z tym, co eteryczne i fantastyczne. Do wyboru gracze mają trzy frakcje: Greków, Egipcjan oraz Ludy Północy, a pula ta zwiększa się z każdym kolejnym rozszerzeniem do gry. I tak w przypadku Age of Mythology Titans mogliśmy zagrać Atlantami, a w Tale of the Dragon Chińczykami. Styl gry w zależności od wybranej kultury różni się nieco od siebie, dzięki czemu wymusza na nas odmienne podejście do danej partii. Egipcjanie mogą budować budynki, korzystając jedynie ze złota, w przeciwieństwie do Greków, którzy potrzebują do tego także drewna. Ludy Północy zdobywają boskie względy zabijając, Grecy modląc się w świątyniach, a Egipcjanie stawiając monumenty. Dodatkowo każda frakcja inaczej werbuje bohaterów, którzy to mają inne zestawy cech. Jakby tego było mało, mamy jeszcze wspomniane już boskie moce, które potrafią odmienić przebieg gry, a ich użycie ograniczone jest do jednego razu. Te różnią się między sobą zależnie od wybranego przez nas bóstwa. Na początku każdej rozgrywki musimy wybrać jednego z trzech głównych bogów dla danej cywilizacji, z kolei przy każdym wejściu w nową epokę przed graczem staje możliwość wyboru jednego z dwóch bóstw pomniejszych. Decyzje nie pozostają obojętne dla naszej rozgrywki, ponieważ poza mocami bogowie obdarzają nas specyficznymi dla siebie jednostkami bądź technologiami, a w przypadku bóstw głównych także premiami. Nie wiem jak was, ale mnie strasznie jarała możliwość wejścia w konszachty z Zeusem, Setem, Torem czy Freją i wyruszenia na przeciwnika z armią poprzeplataną mitycznymi stworami oraz mocą spadających meteorytów w zanadrzu. Na gameplay wpływ ma także system walki, który przypomina nieco zabawę w kamień, papier i nożyce. I tak wspomnieni już bohaterowie są jednostkami świetnie sobie radzącymi z mitologicznymi stworami. Te zaś są postrachem zwykłej piechoty, a ta, poza byciem mięsem armatnim, ma smykałkę do nabijania bohaterów na pal. Ta zasada wzajemnej podatności i przewagi dotyczy większości jednostek w grze, dzięki czemu pomimo sporej ich różnorodności, dość intuicyjnie je grupujemy na polu bitwy. Gra każdą z frakcji ma swój wyjątkowy charakter. Umówmy się, widok górujących nad piechotą cyklopów czy gigantów, krakenów niszczących łodzie, latających w te i nazad zwiadowczych pegazów to super frajda. Aha, no i hydry! Uuuu. Wspomniałem o dwóch rozszerzeniach dla gry: Titans, który swoją premierę miał rok po wyjściu podstawki, oraz Tail of the Dragon, które pojawiło się na rynku w dwa tysiące szesnastym roku. Zapytacie się, co? Czy ta gra jest aż tak dobra, że tyle lat żyła i miała się tak dobrze? No i z jednej strony w sumie tak, ale też w sumie trochę nie. Obecnie w dystrybucji znajdziemy jedynie jej odświeżoną wersję. Wydane w dwa tysiące czternastym roku Age of Mythology Extended Edition. Wersja ta to najprościej mówiąc remaster. Mamy poprawione efekty świetlne, cykl dobowy, poprawioną grę po sieci, no i rozszerzenie Titans w cenie oraz parę innych dupereli. Choć obecnie gra cieszy się przytłaczająco pozytywnymi ocenami na Steamie, tak w chwili premiery odświeżenie zamiast uradować fanów, tylko ich rozżaliło swoim kiepskim wykonaniem. Bez głębszego rozwodzenia się gra po prostu była słabo zoptymalizowana, funkcje online nie działały tak jak trzeba, zamiast odświeżyć wspaniałą grę, prawie ją uwalono. Tail of the Dragon miało posłużyć jako udobruchanie fanów oraz zachęcenie ich do powrotu do gry. Na szczęście społeczność Age of Mythology z niejakim Nakamurą na czele nie dała za wygraną i po wielu listach i wielkiej petycji do twórców grę załatano na tyle sprawnie, że w chwili obecnej nie ma się specjalnie do czego przyczepić. Oczywiście za unowocześnienie gry odpowiadało już inne studio, Skybox Labs, i to oni byli celem rozwścieczonych fanów, tak więc nie ma co wieszać psów na Ensemble. Pomimo ponad dwudziestu lat od premiery, Age of Mythology jest dalej żywe. Transmisje na Twitchu czy mnogość materiału na YouTubie cieszą mą duszę. Warto wspomnieć także o scenie e-sportowej, która choć mała, przyciąga regularnie stałą liczbę widzów. No ale tak to już bywa ze strategiami, one się po prostu nie starzeją. Grafika nie jest w nich tak ważna jak w innych gatunkach, bo to rdzeń zabawy jest najważniejszy, a wszystko inne to tylko miłe dodatki. Na szczęście dla fanów serii, jak i generalnie klimatów mitologicznych, Na horyzoncie widać już powoli powstającego od przynajmniej roku, a pewnie i więcej, Age of Mythology Retold, który ma być remake'iem gry z kompletnie nowymi modelami jednostek, budynków oraz nową symfoniczną ścieżką dźwiękową. Wspomniane wcześniej moce bogów tym razem będą miały cooldown i nie będą już jednorazowe. Jestem ciekawy, jak to wpłynie na balans gry. Całkiem niedawno, bo dwudziestego trzeciego lutego, twórcy podzielili się nowym wyglądem mitycznych jednostek, także miło widzieć, że coś w temacie gry się dzieje. Wiążę z tym tytułem naprawdę spore nadzieje i modlę się o to, by premiera nie okazała się flopem jak w przypadku Extended Edition. No cóż mogę powiedzieć więcej? Age of Mythology to gra, przy której spędziłem naprawdę dużo czasu i jeżeli lubicie solidne strategie, klimaty fantastyczne, o mitologii to już nie wspomnę, to naprawdę z całego serducha zachęcam do zagrania w ten tytuł. Ja wiem, że dla wielu to Warcraft trzy był królem strategii tych czasów, ale to właśnie mitologiczną przygodę Ensemble Studios wspominam najlepiej. Czy to kwestia nieco innej dynamiki rozgrywki, mitycznej ścieżki dźwiękowej, a może delikatniejszej palety barw? Wydaje mi się, że wszystkiego po trochu. A wy jaką strategię wspominacie najlepiej? Mam nadzieję, że materiał się podobał, a nostalgia jest w was silna. Tym pozytywnym akcentem żegnam się z wami. A, lajczek, subik, dzwoneczek, wulome.